Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Oto parę słów wprowadzenia. Miłego oglądania. Na początek chciałbym omówić parę tematów, które pomogą nam zrozumieć treści na moim kanale. Rozmawiając o relacjach, będziemy się posługiwać uogólnieniami, sproszczeniami i dostępnymi statystykami, żeby zrozumieć, jak funkcjonuje większość społeczeństwa. Sproszczenia i statystyki pozwolą nam zrozumieć mechanizmy społeczne, które kierują poszczególnymi jednostkami. W miarę głębszego zrozumienia relacji międzyludzkich możemy zagłębić się w odstępstwa od ogólnych zasad, ale sugeruję, żeby zawsze kierować się prawdopodobieństwem, ponieważ wyjątki nie stanowią reguły. Więc jeśli coś jest prawdopodobne na 80% lub więcej i miałbym obstawić w kasynie, obstawiłbym właśnie tą opcję, bo odstępstwa od reguły w większości przypadków nie mają większego znaczenia. Drugą rzeczą jest posługiwanie się swoimi własnymi doświadczeniami jako wyznacznikiem rzeczywistości. To bardzo złudne i naiwne, ponieważ posługując się tą logiką mógłbym stwierdzić, że głód na świecie nie istnieje, ponieważ ja nie znam nikogo głodnego. Taka logika nie ma najmniejszego sensu i prowadzi do kierowania bardzo złudnego obrazu rzeczywistości. Dlatego badania i statystyki są tak kluczowe do zrozumienia otaczającej nas rzeczywistości. Dziękuję serdecznie za wsparcie, za uwagę. Zachęcam do subskrypcji i polubień i pamiętaj, żeby odnieść sukces w relacjach międzyludzkich, musisz być najlepszą wersją samego siebie.